Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawym pytaniem, z takim pytaniem, które myślę, że wielu z nas sobie często gdzieś tam zadaje to pytanie, często zastanawiamy się nad tym, ale nie zastanawiamy się nad przyczyną. Więc ja dzisiaj chcę sobie troszeczkę z Wami porozmawiać właśnie o przyczynie. Jak już widzicie pewnie po miniaturce i po tytule tego filmu, chcę sobie z Wami porozmawiać dzisiaj na temat tego, dlaczego często myślimy, że komuś się nie możemy spodobać i że on na pewno, na pewno na 100% mnie nie pokocha. I to można mówić ze strony dziewczyn, ze strony facetów, ja będę mówić ze swojej strony, bo jestem kobietą, więc tak będzie najprościej. Ale myślę, że te same zasady będą się tyczyły mężczyzn tak samo, bo po prostu myślę, że myślimy podobnie po prostu i to jest takie, no jest to podobne, po prostu. I zrobię licznik chyba tego, jak często mówię po prostu. Więc zacznijmy sobie od tego, że oczywiście całe social media, cała popkultura od lat 90. co najmniej wyznacza takie trendy jak szczupła sylwetka, chude ciało. W latach 90. i na początku 2000 to było takie chude, naprawdę chude ciało. Było symbolem piękna, było symbolem seksualności, sensualności, tego wszystkiego związanego z tym, co się ludziom ma podobać i co się podoba, tak? I weszło to bardzo mocno. Myślę, że my, szczególnie pokolenie ludzi, którzy się urodzili w latach na początku 90., to my od samego początku, od małego mamy wpojone, że po prostu szczupła czy chuda dziewczyna to ładna dziewczyna. I mamy tak to mocno wpojone, bo oglądaliśmy seriale, oglądaliśmy filmy, oglądaliśmy okładki magazynów różnych, reklamy. To wszystko cały czas widzieliśmy i nam bardzo mocno wmówiono, że to jest ładna sylwetka i żadna inna. Później, teraz na początku 2000, 2010, szczególnie kiedy był szał na Kardashianki, nagle przeszło z mody z bardzo chudej na krągłości, ale jednocześnie bardzo szczupła talia. Więc wyobraźcie sobie prawie nierealny stereotyp, jeśli chodzi o sylwetkę, bezoperacyjnie, żeby sobie wyrobić coś takiego. I teraz od tamtych czasów jest właśnie moda na krągłości, ale jednocześnie bardzo, bardzo szczupłe sylwetki. Więc coś, co jest nierealne, nieprawdziwe, jeśli chodzi, żeby wyćwiczyć sobie, jeżeli nie masz figury klepsydry i co? No i funkcjonujesz. I chcieli mieć duże biodra, szczupłą talię, duży biust i żeby być jeszcze przy tym taką w miarę zgrabną i nie za dużą. No nie da się, po prostu się nie da i to jest coś, co jest nieidealne, co jest nierealne i po prostu nie ma opcji, żeby tego dosięgnąć jakimikolwiek sposobami, chyba że operacją, tak jak już mówiłam, bo według mnie to nie ma inaczej, no nie da się po prostu. Więc Cały czas rośliśmy, rośniemy, dorastamy, wzrastamy i cały czas jesteśmy otoczani nieprawdziwym ideałem, który jest nie do osiągnięcia, albo jak jest do osiągnięcia, to jest w bardzo niezdrowy sposób, albo jest po prostu drogi i są to rzeczy, które są, można powiedzieć, że one nie sprzyjają temu, żeby lubić siebie, tak? Żeby patrzeć na siebie w lustro, no chyba że tak wyglądasz, to super, to się bardzo z tego cieszę, ale 90% kobiet nie będzie tak wyglądać i 90% mężczyzn nie będzie wyglądać, że będą umięśnieni, będą mieli klatę nie wiadomo jaką, szeroką, że będą mieli ramiona pływaków, nie będą mieli sześciopak i nie wiadomo co. No bo nie da się, no po prostu się nie da. Jak żyjesz normalnie, chodzisz do pracy, masz dzieci, nie wiem, masz pracę, masz chłopaka, masz dziewczynę, chcesz mieć kontakt ze swoimi przyjaciółmi, chcesz się jakoś rozwijać, chcesz coś umysłowo robić i chcesz mieć jakieś hobby i jeszcze czas na oczywiście zdrowy balans i odpoczywanie, to nie jesteś w stanie. To nie jesteś w stanie. Jest taki śmieszny mem, że jeżeli kobieta dba o siebie, dba o swoich przyjaciół, dużo robi karierę w pracy, to wiedz, że jest chwilę przed załamaniem nerwowym, nie? I coś w tym jest. Nie da się mieć wszystkiego, w sensie, no nie jesteś w stanie połączyć, mieć kariery w pracy, mieć wspaniałego małżeństwa czy związku, do tego jeszcze na przykład dzieci, mieć czas dla siebie odpowiedni, spotykać się z przyjaciółmi, rozwijać się, mieć hobby, mieć to, to, to i to. Wszystkiego naraz po prostu się nie da. Trzeba to mądrze dysponować tym i nie codziennie robić wszystko, tylko to mądrze tym zarządzać. Ale wiecie, oczywiście w sieci jest kreowany obraz ludzi, którzy robią to wszystko w ciągu jednego dnia. Wstają o 5:00, idą na trening, później wracają, ogarniają się, wyglądają cudownie, później sobie czytają książkę, jedzą śniadanie, idą do pracy. Później po pracy wychodzą na spotkanie z przyjaciółkami, na kawkę, no bo trzeba się spotkać. Później wracają do domu, mają czas ze swoją rodziną i później jeszcze do łóżeczka, zanim się już jak już się ogarną, to jeszcze sobie poczytają i się kładą. Tak jakby sobie to rozdysponować, to doba nie masz tyle czasu w dobie. Chyba że nie śpisz. Ale oczywiście oni śpią też. To 8 godzin musi być, więc już żyjemy w takim świecie, gdzie kreuje się idealnych ludzi, którzy nie istnieją. Po prostu nie istnieją. I my, patrząc na siebie i stawiając obok ten ideał, który robi to wszystko, to myślisz, że nie ma opcji. Nie ma opcji, żeby ktoś mnie pokochał, żeby ktoś miał jakikolwiek zainteresowany był mną, bo ja po prostu ani nie wyglądam, ani nie mam na to wszystko czasu, ani nie wiem, nie mam jakiejś nie wiadomo jakiej pracy. Ja prawie nic nie mam Zaoferowania. Jejku, trudne słowo. I wiecie, i po prostu nie mam nic do dania, żeby dać coś atrakcyjnego, bo po prostu ja nie jestem nią, nie jestem nim. A to przecież nieprawda. I właśnie z tego myślenia, z takiego porównywania się, z tego wszystkiego, co siedzi wokół nas i na co my patrzymy, co my obserwujemy, co jest nam do głowy wtłaczane i było przez te wszystkie lata, my po prostu uważamy, że my nie jesteśmy godni. Że my nie jesteśmy wystarczający, że my to trochę za mało, żeby komuś dać. I oczywiście dziewczyny bardzo mocno patrzą przez taki pryzmat, może faceci nie, ale my kobiety bardzo patrzymy na innych, porównujemy się, my mamy bardzo taki analityczny umysł, jeśli chodzi o inne osoby. Zawsze sprawdzamy, musimy w odniesieniu do kogoś patrzeć na siebie i to jest strasznie trudne, żeby tego nie robić. Ale my to robimy. My to robimy bardzo mocno podświadomie, jesteśmy gdzieś tam trochę zaprogramowane w zły sposób, można powiedzieć, przez tą całą kulturę i my bardzo mocno się porównujemy i patrząc na te wszystkie kobiety idealne na Instagramie, na innych social mediach, na TikToku czy gdziekolwiek, czy w telewizji, te wszystkie aktorki, to my po prostu nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że on na pewno mnie będzie kochał. My wchodzimy wtedy w jakikolwiek związek, wchodzimy z toną myśli pod tytułem ja nie jestem wystarczająca, nieodpowiednia, ja mam tu za dużo, tam za mało, tego za dużo, tego za mało. To powinnam jeszcze robić, a tego nie robię, a może jeszcze gdybym to robiła, to było lepiej, może gdybym jeszcze więcej ćwiczyła, to może on by mnie pokochał, no bo na pewno nie mnie nie kocha, bo przecież on nie może mnie kochać takiej, przecież jestem taka brzydka, ja mam tu trochę więcej, tam trochę mniej, taką figurę nie jaką trzeba i po prostu on na pewno jest tylko ze mną z litości, bo tak mu wygodnie, bo może nie znalazł nikogo lepszego, a znajdzie kogoś lepszego ode mnie i na pewno mnie zostawi. I wiecie, zamiast być w zdrowym związku, zamiast cieszyć się z tego, że masz tą drugą osobę, że jesteś z nią, że możecie dzielić życie, że możecie wspólnie się rozwijać, że możecie iść wspólnie przez życie, to ty masz w głowie 1000 myśli pod tytułem nie, na pewno to się skończy, bo tak. I to jest straszne. Ale może nawet o tym tak nie myślałaś, że masz coś takiego. Może nie myślałeś o tym w ten sposób, a tu się okazuje, że mamy taki mechanizm w głowie. I my te mechanizmy przez lata tak dobrze znamy, że my już je wręcz ignorujemy. A to trzeba z nimi walczyć. Z takim mechanizmem trzeba walczyć i trzeba stanąć, powiedzieć nie, nie chcę tak funkcjonować, nie chcę tak żyć, chcę się cieszyć swoim związkiem i nie chcę tylko szukać pretekstu do tego, żeby mógł mnie zostawić i to jeszcze, żebym ja mu podsuwała to. Przez to bardzo często się dzieją kłótnie, bo po prostu jedna pierdoła, ja już jestem tak nabuzowana w środku, bo ja już jestem cała taka chodząca, bo on na pewno mnie nie kocha, że ja po prostu wywalam to i tworzę nie wiadomo jaką kłótnię o to, że nie wiem, nie położył talerzyka do zmywarki, tylko go zostawił, on przez to na pewno mnie nie kocha. Nie, słyszycie, to jest absurd. Ale jak często zdarza ci się ten absurd wprowadzić w twoje życie i w twój związek?
No właśnie, o tym mówię i to jest coś, co jest nieodpowiednie, coś, czego nie powinniśmy robić, a co tak łatwo nam wychodzi przez to, że mamy te myśli tak mocno zakodowane w swojej głowie. I bardzo ważne jest to, żeby nad tym pracować, żeby funkcjonować z tym, żeby wiedzieć, kiedy zapala mi się taka w głowie czerwona lampka, kiedy zaczynam właśnie ten natłok myśli wchodzić w moją głowę, że jestem taka siaka i owaka i powiedzieć sobie nie. Nieprawda, jestem, skoro jest ze mną, na pewno mnie kocha i pewnie jestem dla niego wspaniała. Ja jestem na pewno wspaniała, bo jestem wartościowa, jestem wartościowym człowiekiem, robię bardzo dużo, wyglądam dobrze, nie pozwolę sobie, żebym sama siebie gnoiła. Nie chcę tego, koniec. I trzeba sobie, że tak powiem, powtarzać to w kółko, w kółko, w kółko, w kółko, aż ten mechanizm przestanie powoli, powoli działać. I bardzo często może być wtopa, może mieć wtopę, że jednak będziesz i pojedziesz po tym i że pójdziesz za tym wszystkim. A czasem jest tak, że zauważysz w połowie i powiesz sobie, dobra, uspokój się, nie przesadzaj, 3 wdechy i jest lepiej. Ale tak jest. Musisz ze sobą pracować, musisz ze sobą pracować, musisz pracować ze swoją głową, ze swoimi myślami. Jesteśmy nauczeni myślenia takiego, o, żeby dać po prostu, niech myśli lecą gdzie chcą. Ale to nie, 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 szanowni państwo, szanujmy się i szanujmy swoją głowę. Po co masz się zamartwiać rzeczami, które na pewno się nie zdarzą? Po co masz się zamartwiać rzeczami, które nigdy się nie wydarzą? Nie ma opcji, ale ty będziesz to roztrząsać. Po co? Po co się męczyć w ten sposób? Więc lepiej nad tym po prostu zapanować i lepiej funkcjonować gdzieś tam bardziej świadomie ze sobą i ze swoją głową, ze swoją świadomością, z tym, co myślisz. Po prostu bądź świadomy i funkcjonuj zdrowo. Więc dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie, bo jestem bardzo ciekawa, czy jesteście świadomi takiego myślenia, czy macie takie natłoki myśli, czy nie, czy może one są mniejsze. Dawajcie znać, bo jestem ciekawa. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeżeli Wam się podobał filmik, to zostawcie łapkę w górę i no po prostu zostawcie subskrypcję, jeżeli Wam się podoba ten kanał i jeżeli jesteście ciekawi, co mam więcej do powiedzenia, to zostawcie suba i dzwoneczek, to wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, jaki wlatuje na ten kanał, więc serdecznie Was do tego zapraszam i zachęcam. Oczywiście zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie jestem na bieżąco, jestem codziennie, możecie ze mną rozmawiać, możecie zobaczyć, co u mnie, możecie do mnie napisać bezpośrednio, więc serdecznie Was tam odsyłam, bo tam jest mnie na pewno dużo, dużo więcej, więc serdecznie Was tam zapraszam. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!